Hej wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na moją poranną rutynę w wakacje. Po wstaniu zawsze sprawdzam telefon, social media, takie jak Instagram, Snapchat czy YouTube. Zanim zacznę robić cokolwiek innego, to idę do łazienki, żeby umyć twarz wodą i umyć moje zęby. Następnie wybieram mój outfit. Dzisiaj akurat postawiłam na króciutką bluzkę z jeansami, bo na dworze było w miarę ciepło. Teraz czas na włosy, więc postanowiłam spiąć sobie je w małego kucyka, ale połowa włosów nadal zostaje rozpuszczona. Jeśli chodzi o to, jak uzyskałam takie loki, bo wiem, że będą pytania, to zrobiłam sobie zwykłe warkocze na noc i potem z rana taki efekt uzyskałam. Jeśli chodzi o makijaż, to zaczynam od primera. Następnie miksuję dwa odcienie podkładu z Makeup Revolution Conceal and Define. Nakładam korektor i potem puder. Brwi wypełniam moją ulubioną pomadą z Anastazji. Następnie czyszczę, używając korektora i pędzelka i pod koniec jeszcze używam bezbarwnego żelu. Następnie tuszuję rzęsy, robiąc przy tym mega dziwne i brzydkie miny, ale to chyba jak większość osób. Następnie konturuję moją twarz. Jak zawsze nie może też zabraknąć rozświetlacza. Spsikuję pędzelek, żeby efekt był bardziej intensywny. Na koniec obrysowuję usta konturówką z MUA i dodaję bezbarwny błyszczyk. Jeśli chodzi o śniadanie, to postanowiłam zrobić płatki owsiane z truskawkami.
Dodaję jeszcze syrop klonowy i nasiona chia i śniadanie gotowe. Ostatnio też bardzo wkręciłam się w oglądanie Netflixa i aktualnie oglądam serial Good Girls. Następnie spędzam trochę czasu planując filmiki, które chcę nagrać. Notuję wszystko, co przyjdzie mi na myśl tak naprawdę. Jeśli postanowię coś nagrać, to od razu to edytuję. Nie lubię zostawiać filmików na parę dni, więc jak coś nagram, to edytuję, żebym mogła to po prostu jak najszybciej wstawić. Teraz przeglądam Instagram, żeby czerpać inspiracje makijażowe, bo próbuję troszkę częściej teraz wstawiać coś na mojego Instagrama urodowego, więc tutaj możecie zobaczyć, jak robię makijaż. Po zrobieniu makijażu czas na zdjęcia i do tego używam mojego ring light i telefonu. Do przeróbki używam aplikacji Airbrush. Dzisiaj makijaż wstawiłam tylko na My Story, bo nie byłam z niego w 100% zadowolona, ale zazwyczaj wstawiam normalne posty. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę i do następnego filmiku.